Witamy wszystkich serdecznie, szczęść Boże. Dziękujemy za to, że jesteście, modlicie się i trwacie w prawdzie. Zachęcamy do dalszej modlitwy, do oddawania się Bogu oraz do pokuty. Pan nasz Jezus Chrystus kocha nas i pragnie, abyśmy przychodzili do Niego z naszymi problemami i prośbami. On chce uczestniczyć w naszym codziennym życiu. Wysłuchajmy teraz orędzie naszego Zbawiciela. Najukochańszy mój ludu. Moje dzieci nie tracą wiary wobec ataków zła. Te z moich dzieci, które sprzymierzyły się ze złem, i ono ich opanowało, mają twarze okryte goryczą i niepohamowaniem. Moje dzieci patrzą na mnie i czują, że jestem daleko, nie dlatego, że to ja się oddaliłem od nich, ale dlatego, iż mnie nie szukają, odrzucają mnie, uważają mnie za przebrzmiałego i przestarzałego. Zmieniają tradycję, aby sprawić, by była światowa, a nie duchowa. Rozeznawajcie. To, co oznacza nawrócenie, jest nienawidzone przez świat i ciało. Demon szuka sposobów, by wywołać lęk u mego ludu, aby pozostawił on moje świątynie, i by w ten sposób utrzymywać was oddalonymi i niezdolnymi, by mnie przyjąć. Historia mego ludu powtarza się w tym czasie, w którym przechodzi przez niepewność, niewierność, obojętność, chciwość, zawodność i wypaczanie mojego słowa, aby oddać się demonowi. Nie oczekujcie, że zapowiedziane znaki się zmienią, znaki są tuż przed wami, a ich nie rozpoznajecie. Czekacie na chwilę, gdy rozjaśnię wam panoramę mojej woli, a już się w niej znajdujecie. Mój lud głosi mnie swymi czynami i postępowaniem tym, którzy mnie nie znają. Niosą im chleb mego słowa, nauczają ich, aby nie byli więźniami śmierci, niosącymi zło, lecz aby maksymalnie opierali się podstępom demona z heroizmem. Mój lud ma pewność, że ja go wspomagam. Moja Najświętsza Matka trwa, uważna na ich błagania, a legiony anielskie idą przed tymi moimi, nie po to, by nie cierpieli, lecz by nie stracili wiary ani życia wiecznego. Są twardo traktowani i pogardzani w tym świecie, a rządzący zachowują dla nich jedynie potępiające milczenie, tak samo jak ci odpowiedzialni za Kościół pielgrzymujący.
Światowa gospodarka osiąga swój maksymalny punkt upadku, to też potężni przechodzą do działania, wskazując na siebie nawzajem, aż pośrodku oskarżeń rozpocznie się wojna, i ona jak choroba zakaźna, przechodzi z instytucji do instytucji, nie omijając mego kościoła. Jest to chwila walki demona przeciwko światłu. Dzień będzie nocą, a noc dniem. Silicie się, by powiedzieć, że czekaliście już na zbyt dużo czasu na wypełnienie się proroctw, a nie jesteście przygotowani. Godzina, którą człowiek ściągnął, zbliża się ku wam nie opóźniając się w drodze, dlatego moja matka i ja prosimy was usilnie o modlitwę, aby to, co da się złagodzić, zostało złagodzone, i by to, co z woli Bożej nie zostanie złagodzone, było dla mego ludu jakby piecem do wytopu metali, by się on nawrócił. Módlcie się dzieci, módlcie się, inna choroba nabiera siły i się rozprzestrzenia. Módlcie się dzieci, módlcie się za Stany Zjednoczone. Zaślepienie ujawnia to, co ukryte, i ludzie stają się nadpobudzeni, wywołując chaos i śmierć. Módlcie się dzieci moje, ziemia dalej się trzęsie, wzywając człowieka do skruchy. Różne kraje objawień mej matki są silnie wstrząsane. W szczególny sposób wzywam was do modlitwy za Meksyk, gdzie zło zostało wprowadzone przez niektórych z jego rządzących, oddając ten naród w ręce demona. Módlcie się dzieci moje, módlcie się. Bliski Wschód jest sceną wojny z potęgą. Módlcie się dzieci moje, módlcie się. Zostają poruszone umysły uczestników wcześniejszych wojen. Pobudzenie demona zapowiada bliski niepokój dla całej ludzkości. Dzieci moje, ludu mój, nie pragnę, byście byli zaniepokojeni, lecz byście byli w stanie uważności, przysposobieni do nawrócenia. Moja święta reszta jest wybrana spośród narodów, z ludzi ubogich i prostego serca, z tych, którzy posiadają prawdziwą wiarę. Demon, za pomocą swoich sztuczek, oferuje wam wpadnięcie w jego macki, bądźcie łagodni i przebiegli, aby nie doprowadził was do utraty duszy. Wielu jest powołanych, ale niewielu wybranych. Módlcie się w porę i nie w porę, wprowadzajcie w codzienną praktykę świadczenie, że jesteście moimi dziećmi. Jednoczcie się ze mną, chrońcie się w niepokalanym sercu mej matki. Błogosławię i kocham was. Jezus.
Komentarz do orędzia. Wszystkie wydarzenia zmierzają do wypełnienia się orędzi oraz objawień Jezusa Chrystusa i Maryi. Czas ponownego przyjścia Chrystusa jest nam nieznany, jedyne co zostaje nam objawione, to znaki, a sam Pan mówi do nas, rozeznawajcie. Jezus oręduje do nas, ostrzega nas przed znakami, lecz nie pragnie, abyśmy byli zaniepokojeni i zdezorientowani. Jezus pragnie, abyśmy rozpoznawali znaki czasu, modlili się coraz więcej za grzeszny świat, podejmowali pokutę oraz zawierzali się Maryi, naszej Matce, która jest potężną orędowniczką u Boga. Nieprzyjaciel w każdym momencie życia próbuje nas zwieść i złapać w swoje sidła. Jest on bardziej aktywny niż kiedykolwiek w dziejach ludzkości. Jezus prosi nas, abyśmy nie dali się złapać w szpony szatana. Bądźmy uważni na wszystko, co nas otacza. Zaufajmy Bogu i oddajmy Mu całe nasze życie, a wszystko potoczy się tak, jak powinno. Trwajmy w wierności nauce Jezusa, nie idąc na ugodę ze światem. Pomoże nam w tym Duch Święty, o ile nie będziemy stawiać przeszkód Jego działaniu naszym trwaniem w grzechu. Choć jesteśmy i będziemy atakowani ze wszystkich stron, choć rozleje się chaos, kataklizmy, głód, wojna, odstępstwo i prześladowanie, to jednak dzięki naszej wierze zwyciężymy. Bądźmy wierni Jezusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie Eucharystii. Bóg wie, że jest nam trudno i że cierpimy, oraz że próby, wobec których już wkrótce przyjdzie nam stawać, będą jednymi z największych w dotychczasowej historii świata, i dlatego tym bardziej manifestuje swą obecność przy nas, i że nigdy nas nie opuszcza ani nie porzuca. Ufajmy Mu i dajmy się prowadzić, bądźmy posłuszni Jego prawu. Nie bójmy się, jesteśmy przecież umiłowanym ludem Boga. Szczęść Boże!